Jak słucham takich rzeczy, to też od razu sobie myślę, jestem lekarzem, co dzień przyjmuję pacjentów, to zastanawiam się, wiesz, ta wiedza, która już jakby my ją komunikujemy, ale wiesz, od dawna jest to gdzieś tam zapisane, zbadane, że tak jest. Jak to powinno zmienić medycynę przyszłości? Jak medycyna przyszłości, jakbyśmy mieli tak sobie zwizualizować, będzie się różniła od tej medycyny, którą dzisiaj mamy? Jak to, o czym mówimy, o tym przełożeniu psychę na fizykę i człowieka, wiesz, jak schemat, gdzie jest miejsce tutaj psychologa, jaka jest rola pacjenta w procesie, podmiot, przedmiot, wiesz, masz jakąś wizję tej przyszłości, jak to powinno wyglądać?
Troszkę mam. Tutaj też myślę, że właśnie warto byłoby jeszcze tak może troszeczkę pociągnąć też ten efekt nocebo i placebo, dlatego że tak jak rozmawialiśmy tutaj jeszcze przed nagrywkami, bardzo często środowisko medyczne ten efekt nocebo trochę tutaj na pacjencie <laughs> wywołuje.
Mhm.
Musiałam. I często jest tak, że no, pacjenci słyszą od lekarza, no już pani wiele nie pomoże, do końca życia musi pani brać leki. Zostało panu maksymalnie 12 miesięcy życia, czy proszę nic innego nie stosować oprócz tego leku, bo tylko ten lek ma tutaj jakiekolwiek działanie, które no tam 5% szansy jeszcze daje, prawda?
Mhm. Mhm.
Albo co gorsza, tutaj dostanie pani lek, ale będzie mnóstwo skutków ubocznych, mdłości, wymioty, proszę się przygotować na ciągłe wizyty w toalecie, na bezsenność po sterydach i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc same słowa jakby już mogą wywołać lęk i różne emocje takie no negatywne w danej osobie i no przez to też ta osoba wpada w lęk i myślę, że to jest też dość ważne, żeby nie generować za bardzo efektu nocebo, czyli jeżeli już dany pacjent decyduje się na jakieś leczenie, jakiekolwiek by ono nie było, czy to są antybiotyki, soty, czy nawet jakaś zwykła chemioradioterapia, nieważne, jeżeli już podejmuje się decyzję, że w tą stronę idę, to ja bym bardzo mocno polecała nie czytać wszystkich skutków ubocznych, nie wchodzić na różne grupy fora, gdzie masa ludzi narzeka po prostu na to, co to wywołuje, bo to generuje efekt nocebo bardzo, bardzo duży i często ci pacjenci, oni by nawet nie wiedzieli, że coś takiego może im się przytrafić, ale ja na przykład na konsultacjach często słyszę, czy może mi pani polecić jakieś suplementy na mdłości, na biegunki?
Mhm. Mhm.
Ja mówię, a już coś takiego wystąpiło pani?
<laughs> Nie będzie.
Nie, ale będzie na pewno, bo lekarz mi powiedział, że ja dostanę lek i tutaj na pewno będę mieć straszne problemy jelitowe, więc tak trochę osłonowo. No i tutaj też wtedy w sumie dość fajna moja rola, ja mówię, ale nie musi wcale tak być, to dobra, damy tu probiotyk, nie będzie biegunek. I staram się tak trochę tym placebo tu podziałać, żeby dana osoba rzeczywiście uwierzyła w to, że okej, to może dawać jakieś skutki uboczne, ale niekoniecznie one ciebie muszą dotyczyć.
Mhm. Mhm.
Więc ja myślę, że fajnie w tej medycynie właśnie przyszłości, tak już trochę do tego zmierzając, fajnie by było, gdyby lekarze no, nie obiecywali złotych gór i że na 100% się pani wyleczy, no bo nikt tego nikomu nie może obiecać, jak już wiemy, wiele czynników na to wpływa, tych wewnętrznych, ale fajnie jakby dali jakąś nadzieję chociaż, na zasadzie ma pani tutaj taki, taki lek, proszę się nastawić, że wszystko będzie dobrze, proszę w trakcie tutaj wylewu sobie wyobrażać, wizualizować, że ten lek zabija te negatywne komórki, czy wirusów, bakterii, czy nowotworowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Proszę się zrelaksować, proszę dbać o tą strefę mentalną.
Wiesz, bo powiedziałaś bardzo ciekawej rzeczy, bo pewno powiemy jeszcze więcej na temat wizualizacji, ale uruchomiłaś taką rzecz jak pewna sprawczość, czy to, że jestem aktywny w tym wszystkim, bo dopóty to jest coś takiego biernego, że my ci coś robimy, my ci jakoś tam lek dajemy, to człowiek jest tak naprawdę przedmiotem, a nie podmiotem.
Mhm. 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 Mhm.
Jak zaczynasz już ten temat, że ktoś ma być zaangażowany w ten proces, powiedziałeś, że wyobrażaj sobie, jak działa twój układ odpornościowy, jak lek działa, to jest troszeczkę uruchamiamy aktywność, a my jako ludzie jesteśmy do tego stworzeni, żeby być sprawcami, żeby być aktywnymi w tym wszystkim, nie?
Mhm. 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 Tak, żeby mieć w ogóle poczucie sprawczości, bo najgorszy stres dla nas to taki, którego nie możemy kontrolować. On generuje największy wyrzut hormonów stresu.
Mhm.
Jeżeli my mamy poczucie, że my mamy kontrolę nad tym swoim zdrowiem i że ono zależy jednak w dużej mierze od nas, a jakiś lek, suplement, dieta i tak dalej może to wspomóc oczywiście, no to automatycznie też wchodzimy w zupełnie jakby inne pole energetyczne nawet, czy zaczynamy produkować inne hormony, neuroprzekaźniki, dopaminę, oksytocynę i tak dalej.
Mhm.
No i to z kolei umożliwia nam proces zdrowienia. Tutaj jakby nawet samo wejście w stan relaksacji generuje inne fale mózgowe, fale alfa chociażby, które się aktywują w sytuacji, kiedy my się rozluźniamy, relaksujemy, które z kolei umożliwiają przejście na już głębsze nawet fale delta, teta.
Mhm. Wiesz, myślę, że tutaj gdzieś powstaje jeden taki bardzo ważny punkt tej wizji medycyny przyszłości.
Mhm. Mhm.
To jest ta wizja, w której pacjent jest aktywny i jest podmiotem, a nie przedmiotem.
Mhm.
I my w medycynie, już mówię, my jako lekarz, mamy, niby to od dawna jest tak, że pacjent jest aktywnym podmiotem, a nie przedmiotem tego procesu leczenia, ale to jest tylko teoria.
Mhm. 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 Mhm.
Jakby rzeczywistość jest cały czas inna. Wiem, że to w przyszłości musi się zmienić i dla mnie na przykład jest tutaj bardzo wielka rola edukacji pacjenta.
Niestety. Mhm. Mhm.
Ja chcę, żeby mój pacjent rozumiał, co się w nim dzieje, co będziemy leczyli, jakim testem to sprawdzimy, czy właśnie nie tracimy sprawczości, jeżeli to nie zadziała, to mamy drugi pomysł, albo mamy coś, a mamy coś.
Tak. Mhm. Mhm.
I ja bym chciał, jakby, żeby on był ze mną w jednym teamie i to bardzo dużo z rzeczy zmienia.
Mhm. Ale to jest super sprawa, bo niestety, ale właśnie tak jak ja też rozmawiam z różnymi osobami, to oni bardzo chcą się dowiedzieć czegokolwiek, chociażby od lekarza onkologa, a są bardzo zbywani. A co, pani chce wiedzieć więcej? A co, ja tu jestem lekarzem, proszę się nie odzywać. No naprawdę takie niemiłe słowa potrafią często padać z ust lekarzy i ten pacjent, on bardzo chce się dowiedzieć, a co to za lek, a dlaczego on działa, a czemu go podają, a czy są inne możliwości i tak dalej.
Mhm.
I właśnie nie ma tej dyskusji. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby rzeczywiście jak najwięcej tego dialogu tutaj było i żeby ta osoba czuła się taka zaopiekowana, także jednak ktoś traktuje go jako człowieka, a nie jako statystykę jakąś.
Wiesz, mhm. Ja widzę też lekarza jako no, przewodnika, ale nie kogoś, kto zastępuje myślenie pacjenta.
Mhm. Mhm.
Jakby zadaniem lekarza jest poinformować, udzielić kierunku, wywołać dyskusję, odpowiedzieć na pytania, w ten sposób spacyfikować lęki, ale nie traktować właśnie pacjenta jako dziecko, które niczego nie zrozumie.
Mhm. Mhm.
Nie?
Mhm.
I tutaj ta rewolucja musi się tutaj gdzieś rozgrywać.
Koniecznie.
Ja Ten taki schemat, że nie wiem, my lekarze jesteśmy wąską kastą kapłanów egipskich, który zna tajemnicę, kiedy Nil wyleje i zaćmienie słońca będzie, a prosty lud po prostu, to minęło parę tysięcy już minęło lat, nie?
Mhm.
Więc tutaj potrzebna jest zmiana mentalności i pacjenta, i lekarza, czy generalnie każdego pracownika służby zdrowia, który w tym procesie gdzieś tam funkcjonuje, nie?
Mhm. Mhm. Tak, jak najbardziej. Mhm.
Wróćmy do tej jeszcze, powiedziałeś, że jak tak zahaczyłem cię, powiedziałeś, że masz trochę tej wizji medycyny przyszłości, coś tutaj wyciągnęliśmy. Co byś dalej powiedział do tej, jak ta medycyna przyszłości ma wyglądać w związku z tym, o czym mówimy dzisiaj?
Mhm. Mhm. No czyli właśnie nie generowanie zbyt dużego efektu nocebo. Fajnie trochę właśnie podziałać na tym placebo, na zasadzie powiedzieć coś fajnego na temat leku. Nie na zasadzie to ma takie i takie skutki uboczne, tylko na takiej zasadzie wielu osobom to pomogło, mam wiele historii, gdzie rzeczywiście lek zadziałał fajnie, żeby tak no trochę też tutaj pozytywnie wpłynąć.
Mhm. Mhm.
No właśnie medytację, wizualizację, czyli też tutaj w tym kierunku fajnie jakby to poszło, żeby ten pacjent był edukowany w jakiś sposób, jak stworzyć tą swoją nową tożsamość osoby zdrowej też, żeby nie generować w pacjentach takiego poczucia, że okej, jesteś pacjent, jesteś onkologiczny.
Mhm. Mhm. Mhm.
Często właśnie moi pacjenci onkologiczni słyszą coś takiego, ty jesteś onkologiczny, tak jakby to już była łatka, taka łatka do końca życia.
No to przyszli łatę, nie?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Proszę przychodzić raz na pół roku na kontrolę. No i jak nie będzie wznowy, to fajnie, ale z takim też oczekiwaniem często, no jak już 5 lat ktoś przeżyje, to już super, to już ci lekarze patrzą na zasadzie zegar tyka, zegar tyka, kiedy to będzie wznowa.
Mhm. Mhm.
A fajnie by było, gdyby ci pacjenci byli edukowani, że oni powinni stworzyć wizję siebie na nowo w pewien sposób, czyli zmienić i swoje środowisko, które doprowadziło do choroby przede wszystkim, bo mówi się, że nie da się wyzdrowieć w środowisku, które doprowadziło do choroby.
Mhm.
Czyli to też zmiana szeroko pojętego środowiska, wyjście z jakichś toksycznych relacji, zmiana pracy czasem, czyli wyjście poza tą strefę komfortu, ale docelowo zmierzając w stronę tego, co nam ułatwi to zdrowie w dłuższej perspektywie, ale też właśnie poprzez wizualizację różnego rodzaju medytację, wchodzenie w tą tożsamość osoby zdrowej, czyli wyobrażanie sobie siebie zdrowego, jak wyglądam, jakie pasje będę realizować, jakie cele zrealizuję, jak się wtedy czuję.
Mhm. Mhm.
To jest też bardzo ważne, żeby po prostu stworzyć jakby siebie na nowo, można powiedzieć, tak, oczywiście w bardzo dużym uproszczeniu, a to nie jest takie proste.
Hmm. Mhm.
No, nie zrobimy tego w tydzień, dwa, to jest praca na miesiące albo i na lata, ale no, warta, myślę.
Dla mnie to jest ciekawa myśl, to co powiedziałeś.